Witam Was serdecznie. Dzisiaj pokażę Wam, jak zrobić te oto babeczki baranki. Zaczynamy od przygotowania ciasta na babeczki. Masło dajemy do miski miksera. Dodajemy szczyptę soli i ucieramy. Podczas ucierania dodajemy powoli cukier, odrobinę wanilii. Gdy masło będzie puszyste, dodajemy po jednym jajku. Mąkę mieszamy razem z proszkiem do pieczenia i na przemian z mlekiem dodajemy teraz do masy. Na koniec dodajemy jeszcze kawałki czekolady i krótko mieszamy. Przygotowane ciasto porcjonujemy teraz do foremek papierowych na muffinki. Ja najchętniej używam do tego łyżki do lodów. I tak przygotowane pieczemy w stu osiemdziesięciu stopniach przez trzydzieści minut. W tym czasie przygotujemy sobie dekorację. Żeby zrobić głowę baranka, będziemy potrzebować albo lukier plastyczny, albo marcepan. Zaczynamy od uformowania takiego mniejszego jajka. Lekko rozwałkowujemy, żeby było bardziej płaskie.
Około pięć centymetrów miała ta głowa. Teraz przygotujemy uszy. Dzielimy na pół, by mieć równe dwie części i tworzymy teraz kształt takiej podłużnej łezki. Mój lukier plastyczny akurat ładnie się kleił, ale jeżeli nie będzie Wam się kleić, to użyjcie po prostu odrobinę wody. Jeżeli chcecie babeczki przygotować sobie już dzień prędzej, to radzę użyć marcepanu, ponieważ cukier plastyczny zacznie się niestety na śmietanie rozpuszczać. Teraz formujemy jeszcze takie mniejsze łezki, żeby nasz baranek miał grzywkę. Teraz przyklejamy oczy, to są takie już gotowe, które można kupić, ale jeżeli takich nie dostaniecie, to po prostu możecie przykleić perełki czarne. Robimy teraz dziurki w nosie. Jako kokardkę użyłam takiego malutkiego motylka, to było w takiej mieszance, w takich posypkach z cukru. Jako wełny użyjemy mini marshmallows, które musimy jeszcze przekroić na pół. Gdy babeczki są już całkowicie wystudzone, ubijamy śmietankę kremówkę razem z cukrem pudrem na sztywno. W osobnej misce miksujemy serek mascarpone. Nie za długo, żeby się nie zwarzył. Dodajemy teraz do niego ubitą śmietankę i wszystko razem miksujemy.
Przygotowany krem przekładamy do rękawa cukierniczego z okrągłą tylką. Wyciskamy na babeczki. Teraz na górę przyklejamy marshmallows. Na końcu przyklejamy jeszcze głowę, ale pamiętajcie, jeżeli zrobiliście głowę z lukru plastycznego, musicie ją przykleić dopiero przed samym podaniem, bo zacznie się rozpuszczać.